Cześć, z tej strony Szczena. Witam was na kolejnych nocach u Fryderyka Fazbera. W roku się ru ru ruszycie. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Na bon Bonny. Pierdziele mi tu łażą. Nie wręcz jestem usatysfakcjonowany z tą... W sumie kobieta. Dobra, już koniec. O, Freddy, fu, Freddy, Foxy wyjrzał. Foxy wstał. Zaraz będzie mi bignął. Ryj, kot! Kurwa, jeszcze te... Jeszcze tego cholerstwa brakowało, co gra. T-Bridge. No Foxy dalej kuwa na kamerę patrzy, no. Kiedy wybiegniesz, bo mi się kuwa... O! O! <clears throat> Ja pierdzie... O, piąta wreszcie! Chica dalej jest w kuchni. Idzie na ostatniej kurna kilkanaście sekund. I pewnie Foxy jeszcze... O, wa... O! Właśnie! Mówiłem o tobie, koleżko, stojący kurna piętnaście tysięcy godzin pod drzwiami. Haha! Sikule kurnieciu jebami stojący.
Chica se poszła. Jestem usatysfakcjonowany. I ponieważ z tego, ponie, ponieważ z tego pewnie momentu, za niedługo, pewnie znając życie, jak będę miał pięćdziesiąt procent, to wybiegniesz. Fre... jeden C. C, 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 idę po więcej. Bonnie. Foxy. Ani trochę żadnej dziury. Natsuki ma trzy dziurki. <laughs> Cztery właściwie. Ja... Nie, dobra, nie, nie, dobra, demonetyzacja jak nic. De, nie, no, <laughs> trajna, ten ban, hello, hello YouTube, hello. Freddy jest w łazience, a Bonnie... Kurde, pić mi się zachciało, a ja tu mam nockę, kurna. Freddy, lubię cię naprawdę, wiesz. Freddy, jesteś zajebisty. Bonnie, kurde, zajebiście. Nie ma jeszcze czwartej, a my schodzimy poniżej pięćdziesięciu. Chyba to, chyba to przetrwam. Kamery wciskam. Polecim. Okej. Kuźwa, wypierdzielać mi tutaj. Teraz mi tu Chica wejdzie, zająć życiem. Albo panu Freddy. Dobra. No teraz mi tu Chica będzie stała, Jerun. Finalnie. Się budzi. Co do sekundy na pewno się zmieniają na sto procent.
Aha, no dobra, to zatem yy, i tak, błotników nie ma.
Dobra, nie, ja, ja kończę, nie, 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 nie ma opcji, że piąta noc. Nie, mm, nie, mm, mm.
Za to.
Nice.